Kiedy siedzi się w czyśćcu tak długo jak ja, można zapomnieć, jak się tu trafiło i jakie grzechy o tym zadecydowały. Chcesz powiedzieć, że zupełnie nic nie pamiętasz? Spytał głos zza bariery. Zanim opowiem, jak dalej potoczyło się przesłuchanie, chciałbym coś wyjaśnić. Po pierwsze, doskonale pamiętam, czemu znalazłem się w czyśćcu. Po drugie, pamiętam czas, w którym się to stało. Na początku musiałem jednak grać niewiniątko, bo było dla mnie zagadką, z czym lub z kim mam do czynienia. Miałem 39 lat, a w zaświaty doprowadziła mnie kula wystrzelona z niemieckiego Mausera. Wiem, Monte Cassino zostało zdobyte, ale nie dane było mi świętować upragnionego zwycięstwa razem z kolegami. Nawet nie zdawałem sobie sprawy, że ginę na placu boju. Dopiero gdy uniosłem się nad własnym ciałem, zrozumiałem, że mój środek transportu nie nadaje się już do podróżowania, a ja stałem się duszą. To nie jest tak, że wszyscy żołnierze trafiają do przedsionka piekła. Prawdę mówiąc, trafia ich tu niewielu. Dlaczego? Bo to, co związane na ziemi, jest też związane w niebie. Mamy prawo bronić swoich państw i rodzin, jeżeli tylko robimy to w ramach zasad żołnierskiego zachowania i czegoś na wzór kodeksu honorowego. Ja nie zawsze go przestrzegałem. Nie wiem, jak zakwalifikować zamordowanie chłopa poprzez wielokrotne uderzanie kolbą w głowę na oczach żony i dzieci, tylko dlatego, że schował zapasy jedzenia przed moją kompanią. Mam z tym problem do dzisiaj. Jednak cieszę się, że ten spór rozstrzygnął za mnie ktoś inny. Wróćmy jednak do tajemniczego przesłuchania. Czy nic nie pamiętam? Zastanowiłem się głośno przez chwilę, by zbudować fałszywą narrację. To trudne pytanie. Z jednej strony nie wiem, dlaczego tu trafiłem, a z drugiej czuję, że mój pobyt w tym kręgu czyśćca jest jak najbardziej sprawiedliwy. Dla człowieka uczciwego sprawiedliwość jest łatwa, stwierdził głos. Chciałem namierzyć kierunek, z którego dobiegały słowa, ale z upływem czasu upewniałem się tylko, że jest to niemożliwe.
Uczciwi tu nie trafiają. Gardzę nimi, a to co mówisz pasuje tylko do tych, którzy podróżują. Ja znalazłem swój dom. Powiedziałem, nie przerywając poszukiwań dróg ucieczki z zagadkowego miejsca przesłuchania. Tym, którzy podróżują, czyli wszystkim posiadającym fizyczne ciała, doprecyzowałem. Kim jesteś w ogóle? To na razie nie jest istotne. Ważne jest, byś odpowiadał na pytania. A jeżeli nie będę miał ochoty? Postawiłem się. Jeżeli nie będziesz miał ochoty, to stój. Byłem diabelsko ciekawy i podstępnie postanowiłem grać w grę tajemniczego głosu. Dlaczego mnie nawiedzasz i wyciągasz z celi? Lubię tam przebywać. Zainteresowałem się na poważnie. Bo to moja praca. Oprócz słów nieznajomego usłyszałem w tle różne dziwne dźwięki, jakich nie byłem w stanie precyzyjnie określić, jakby szum. Pamiętasz swoją pierwszą ofiarę po śmierci? Nie chcę się usprawiedliwiać, robię to tylko dlatego, byście wiedzieli, jak bardzo jestem zły. W miejscu, w którym przebywam, też jest wybór. Mam wrażenie, że całe nasze istnienie na tym polega, na dokonywaniu wyborów. Nie wiem jak inni, bo czuję, jakby całe to miejsce było zbudowane tylko i wyłącznie dla mnie, ale ja postanowiłem się dostosować. Brałem wszystkie propozycje, jakie docierały do mnie z dna i nigdy nie odmawiałem. Pamiętam, ale musisz wiedzieć, że ja ich nie nazywam ofiarami. Sprostowałem. Więc jak? To niezgułe. Ludzie, którzy nie są zdolni do zdrowego myślenia, pozostawieni sami sobie przez waszego dobrego Boga. Powiedziałeś dno. Czym ono jest? Dopytał głos. To inaczej piekło. Do miejsca, w którym przebywam, docierają od czasu do czasu różne dźwięki. Co masz na myśli, mówiąc różne? Musiałem tłumaczyć najprostsze rzeczy. Jęki rozpaczy, zgrzyt machin do torturowania dusz, krzyki, drwiący śmiech i to, co mnie najbardziej interesuje, czyli rozkazy na niezgułę. Czemu to rozkazy intrygują cię najbardziej? Pytał monotonnie głos. Bo dzięki nim mogę powracać na ziemię i robić... Zatrzymałem się, nie chcąc ujawniać całej prawdy.
Robić co? Głos ciągnął za słowo, ale ja przestałem się komunikować. Jesteś tam? Wyobraźcie sobie utraconą duszę, która czuje ustawiczny brak Boga, brak jakiejkolwiek nadziei. Ja nie chcę niczego zmieniać, a ta rozmowa świadczyła o tym, że właśnie doświadczam jakiegoś rodzaju odmiany. Próbowałem zrozumieć, czym są szepty zza bariery. Oczekiwałem pomocy z dna, ale ta nie nadchodziła. Bałem się, że podpowiedź mogłaby przyjść z góry. Tak, jestem. Coś zaszumiało w przestrzeni, podobnie jak przedwojenny detefon mojej wścibskiej matki. Powtórzę więc, co robisz? Wracam na ziemię i im pomagam. Powiedziałem, czując dumę z mojej skuteczności. Jakiego rodzaju pomoc im oferujesz? Pomagam ludziom podjąć trudną decyzję o samobójstwie. To dziwne doświadczenie, że istniał ktoś, kto chciał tego słuchać. A co możesz powiedzieć o Emmy Brighton? Zaskoczył mnie, przytaczając imię tej sieroty. To moja pierwsza udana interwencja. Odpowiedziałem zgodnie z prawdą. Co rozumiesz przez słowo udana? Odwróciłem się, bo głos nieznajomego zabrzmiał z innego kierunku. To był rok 1956. Młoda dziewczyna nie mogła się pogodzić z utratą dziecka. Myśli o samobójstwie zajmowały ją od 5 lat. Pomogłem jej. W jaki sposób jej pomogłeś? Słucham? Ocknąłem się z zamyślenia, bo wiem, że trafiła do wyższego kręgu. Pomogłem jej podszeptami. Kilka dni przebywałem w jej pobliżu, wpływając na ostateczną decyzję. Aż w końcu wyskoczyła z 5. piętra kamienicy. Po co chcesz to wszystko wiedzieć? Też mi coś daj. Głos zza bariery milczał, zupełnie jakby zastanawiał się, co może wyjawić, a czego nie może powiedzieć. To koniec na dzisiaj. Zbył moje pytanie i nic więcej nie dodał. Poczułem szarpnięcie. Towarzyszyły mu huk wystrzelanych pocisków i krzyki umierających żołnierzy. Wiedziałem, że wracam do mojej celi. Może nie każdy z was wie, ale nasze koszmary przyozdabiane są często w barwy naszych przewinień. Kiedy wracam ze świata, dręczą mnie obrazy, których byłem świadkiem podczas mojej ziemskiej wędrówki.
Głos, z którym rozmawiasz, on cierpi. Wyszeptało piekło. Rodzina jest jego problemem. Wrzeszczał ktoś inny, a potem wszystko umilkło. To wystarczyło, bym poznał, z jakimi dylematami boryka się posiadacz tajemniczego głosu, który w niewyjaśniony sposób wyciąga ze mnie przewinę. W celi rozszedł się biały szum przedwojennego radia. W jednej sekundzie zawładnęła mną ekscytacja i stało się. Cela znikła. Usłyszałem go. Jesteś gotowy na kolejne pytania? Odezwał się w końcu. Tak. Zaśmiałem się szyderczo, wiedząc na jego temat trochę więcej. Robert Johansson, pamiętasz? Pamiętam. Na jego ciele znaleziono kwantowy nośnik informacji pozostawiony przez twoją duszę, kiedy przebywałeś w pobliżu. To ślad, jeden z wielu, jakie zebraliśmy podczas śledztwa, który doprowadził nas do ciebie. Wielokrotnie odwiedzałem Ziemię i przez te wszystkie lata obserwowałem, jak się rozwija. Widziałem, jak postęp technologiczny gnał ludzkość do przodu. Ludzkość, która przekraczała kolejne granice. Zacząłem się zastanawiać, czy głos zza bariery nie ma czegoś wspólnego z tym całym postępem. Kwantowy nośnik informacji? Spytałem zaciekawiony, chcąc dać nieznajomemu możliwość wyspowiadania się. Rozmawiamy dzięki najnowszym odkryciom, niektóre z nich były całkiem przypadkowe. Świat jeszcze śpi, kiedy my po cichu pracujemy. Nie wie, jakie poznaliśmy możliwości i jak je wykorzystujemy. Nieznajomy zrobił pauzę, jakby oczekiwał kolejnego pytania, ale ja milczałem. Prowadzimy w instytucie badania w celu ustalenia, czy dusze mogą być odpowiedzialne za niespodziewane lub trudne do wytłumaczenia ludzkie zachowania. Tak natrafiliśmy na twój ślad. Kontakt! Podniosłem głos. Czyli jesteś człowiekiem i mówisz do mnie z ziemi? Tak, ale wybacz, nie będę ci opisywał urządzenia, za którego pośrednictwem możemy się porozumiewać. Wróćmy do Roberta Johanssona. Popełnił samobójstwo w roku 1968. A ja myślałem, że radio. Przypomniałem sobie ten charakterystyczny dźwięk, który był prawdopodobnie odgłosem telefonu. Słucham? Człowiek ten najprawdopodobniej poradziłby sobie bez mojej pomocy, stwierdziłem, wracając do Niezguły.
Dlaczego tak uważasz? Spytał mężczyzna. Do jego mieszkania dotarłem w chwili, gdy mordował ostatniego ze swoich 5 synów. Przypomniałem sobie ten obrazek, kiedy umazany we krwi domowników, z nożem w ręku stał nad kołyską niemowlaka. Po wszystkim był niezdecydowany, czy targnąć się na własne życie, ale jestem pewien, że i bez mojej pomocy by to zrobił. Oceniam jednak, że za sprawą twojej działalności Johansson podjął ostateczną decyzję, spytał ziemianin. Zrób to, szepnąłem. To właśnie powiedziałem Robertowi. W takich przypadkach krótkie, ciche komendy, które mają swój ciężar, działają najlepiej. Rozwijam się dopiero wtedy, gdy człowiek nie dojrzał jeszcze do tej, często najlepszej dla niego decyzji. Chciałbym o coś jeszcze zapytać, aby stwierdzić, że mówisz prawdę. Jak skończył ze sobą Johansson? Prawda, prawda, prawda. Poczułem nagły przypływ złości spowodowany nieufnością człowieka. Postanowiłem inaczej wyrazić to, że może polegać na moich słowach. Prawda jest taka, że odkryłeś drugie życie żony i od 3 lat narasta w tobie rezygnacja. To go musiało zaboleć, bo szum detefonu, to znaczy zagadkowego urządzenia, zanikł. Udowodniłem mu, że wszystko, o czym mówię, jest realne. Znowu szarpnięcia. Usłyszałem wybuchy granatów. Na twarz poleciały odłamki ziemi i roślinności. Znowu walczyłam. Znowu ten przeklęty klasztor na wzgórzu. Poprawiłem hełm i przeturlałem się na brzuch. Poczułem napływ ciepła i zaznałem spokoju. Wiedziałem, że powrót trwa tylko chwilę. Kiedy zacząłem zastanawiać się, jak długo przyjdzie mi czekać na kolejny kontakt, głos z powrotem wyrwał mnie do pustej, zamkniętej przestrzeni. Noa, jesteś tam? Sparaliżowało mnie. Nie byłem do końca pewny, czy imię, jakie usłyszałem, jest moim imieniem. Tutaj zapomniane czyśćcowe dusze nie mają imion. Ale nagle, po raz pierwszy od kilkudziesięciu lat, poczułem, że jestem do czegoś przywiązany. Tak, to ja, Noah. Nie przedstawiłem się ostatnio. Jestem Mark Grayson. Mam prywatne pytanie. Czy dostałeś na mnie zlecenie? Nie mam czasu, chcę wiedzieć. Był przerażony. Jestem sam, naginam procedury, ale jeśli się wyda, że uruchamiam translator bez nadzoru komisji... Zamilkł. Nie znam odpowiedzi na to pytanie. Powiedziałem, rozumiejąc, że jego strach o moją ingerencję wywołują depresyjne myśli.
Moja żona puszcza się nadal, a dzieci nie odzywają się do mnie. Najbardziej boję się samotności. Rozpłakał się, a w tle usłyszałem krzyki. Muszę kończyć, mają mnie, Noa. Jak się później okazało, była to nasza ostatnia rozmowa. A u mnie wszystko wróciło do normy. Robiłem to, co umiałem najlepiej. Wszyscy mamy swoje problemy, prawda? Egoiści mają wrażenie, że tylko ich one dotykają. Takie osoby są łatwiejszym celem. Często zamykają się w sobie, odczuwają wtedy smutek, żal, frustrację i kiedy to się dzieje, jest o wiele łatwiej imputować ciche słowa do ich głów. Taki osobnik wcześniej czy później staje się bezbronny, staje się wrakiem statku, który traci sterowność. Myśli, które bierze za swoje, są wytworem mojej działalności. Na koniec końców się poddaje. Są też ludzie, którzy cierpią, a mimo to potrafią współczuć drugiemu człowiekowi. Z nimi jest trudniej. W wielu przypadkach kontakt potrafił się urwać, kiedy byłem już pewien, że spust zostanie pociągnięty, że odepchnięty spod stóp taborecik zapewni mi uczucie dobrze wykonanej pracy. Niektórych wystarczy namówić na mocniejsze przyciśnięcie pedału gazu w samochodzie, nakłonić do zrobienia selfie w niebezpiecznym miejscu. To nie zawsze wywołuje śmierć, ale często układa życie rodzin na wiele pokoleń. Wtedy czekam i pracuję dalej. Kobieta wpatrywała się w lustro. Rozmazany przez łzy makijaż spływał powoli po policzkach. Miałem wrażenie, że widziałem tę twarz setki razy. Gdybym miał ją namalować, obraz nazwałbym Utrapienie. Doskonale pasowałby do mojej celi w czyśćcu. Podszedłem bliżej, by dobrze przyjrzeć się temu, czego ode mnie oczekiwano. Zauważyłem siniaki na nogach i przetarcia na szyi. Rozbierz się i wtedy jeszcze raz spójrz w lustro. Szepnąłem do ucha. Poprawiła pozycję w obracanym fotelu. Spójrz naga w lustro. Kobieta wstała. Spojrzała na telefon, jakby w nim poszukiwała ostatniej deski ratunku. Oparła dłonie o blat toaletki i uspokoiła oddech. Następnie zaczęła się rozbierać. Muszę wam wyjaśnić, że kiedy moja ofiara zaczyna mnie słuchać, nie towarzyszą mi jakieś wyższe uczucia. Wszystko odbywa się po cichu. Czasami w tle słychać włączony telewizor, kłótnię małżeńską za ścianą lub tykanie zegara, jak w tym przypadku.
To jesteś cała ty. Spójrz teraz na siebie. Możesz skończyć natychmiast z tą rozpaczą. Możesz uciąć to w jednej krótkiej chwili, namawiałam. To trwa, to trwa tak długo. Załkała do lustra. Okno, Anno, jest tuż obok. Nie przestawałem szeptać. Kobieta spojrzała w lewo na uchylone okno, przez które wpadał do środka chłodny wiatr i poruszał firanką. Następnie zrobiła kilka małych, powolnych kroczków i stanęła przy parapecie. To zaraz się skończy, podpowiedziałam. Zaczęła dygotać. Czułem, że jest blisko podjęcia tej decyzji. Jednak po chwili spuściła głowę i upadła na kolana. Szarpnęło mną i wyrwało z jej świata. Usłyszałem płacz dzieci mordowanego przeze mnie niemieckiego chłopa, a potem zobaczyłem ich matkę, która zasłania tym dzieciom oczy. Wiedziałem, że wracam do celi. Wiedziałem, że wrócę do Anny, że będą kolejne próby. A potem ponownie przyszedł głos za barierę. Był jednak inny. Chciałbym porozmawiać. Zaczął odważnie. Kim jesteś? Gdzie jest Grayson? Doktor Grayson złamał procedurę, został zwolniony. Wyjaśnił nieznajomy. Będę rozmawiał tylko z nim. Postawiłem na swoim. Przewidzieliśmy taką ewentualność, ale to może być trudne. Próbowaliśmy go ściągnąć z powrotem, ale doktor zapadł się pod ziemię. Poczekam, macie tu przytulnie. Uciąłem rozmowę. Wkrótce potem połączenie zostało zerwane i wróciłem do celi. Znowu tam na dole zrobiło się głośno. Kiedy jazgot cierpiących wraz z oparami ciepła unosi się do góry, jest to jedyny moment, kiedy odczuwam odrazę do piekła. W końcu przyszły rozkazy. Wysłuchałem do końca i nagle znalazłem się na kolejowym moście. W moją stronę, ze spuszczoną głową i rękoma w kieszeni, szedł ponuro wyglądający mężczyzna. Czułem się, jakbym uczestniczył w kręceniu czarno-białego, niemego filmu, jakich wiele widziałem za mojego ziemskiego życia przed wojną. Widziałem, że od czasu do czasu spogląda w bok na barierkę, a następnie znowu pod nogi. Zatrzymaj się, wyszeptałem, od razu odnajdując się w sytuacji i wiedząc, co robić. Szedł dalej, jakbym nie miał na niego wpływu.
To tutaj, przecież wiesz to. Zrobił jeszcze kilka kroków, a potem stanął w miejscu i obejrzał się za siebie. Spoglądał w pustkę, przeszywając mnie na wylot spojrzeniem. Odczułem niepokój, bo miałem wrażenie, jakby przyglądał się mi uważnie, a przecież byłem tylko duchem. Gdzie jesteś? Wrzasnął, a ja poznałem jego głos. To był on, Grayson. Wyglądało na to, że mam do czynienia z człowiekiem zza bariery, który próbuje nawiązać ze mną kontakt. Zamilkłem w oczekiwaniu na to, co się wydarzy. Tego właśnie ode mnie oczekujesz? Kontynuował. Musisz tu być, bo czuję, że chcę podejść do tej barierki i skoczyć. Uciąć wszystko, co tak mnie męczy przez te wszystkie lata. Coś podpowiada mi, że to najlepsze wyjście z sytuacji, w jakiej się znalazłem. Podszepty. Posługiwałem się nimi w życiu po życiu, a teraz patrząc na doktora, sam zdałem sobie sprawę, jak bardzo byłem podatny na nie i za życia. Bałem się tego spotkania, ale ono nadeszło, a ja musiałem wybrać, co zrobić. Mężczyzna podszedł do barierki i wychylił się lekko. Nie mógł ocenić wysokości, bo wędrująca wraz z rzeką mgła przysłaniała skutecznie widok. Dobrze więc. Grayson wspiął się i stanął na poręczy. Skoro tego chcesz, skoro chcemy tego obaj. Nagle usłyszałem przeszywający powietrze sygnał i zauważyłem wyjeżdżającą z tunelu lokomotywę. Jej reflektory zbliżały się nieubłaganie i oświetlały Niezgułę. Nie mam wyboru, słyszysz? Wydarł się doktor. Noa, nie mam wyboru. Starałem się jak tylko mogłem. Grayson zachwiał się, spojrzał w dół, cofnął nogę i zszedł o jeden pręt, ale wtedy nadjechał pociąg. Jego oświetlone wagony przenikały przeze mnie. Widziałem w nich ludzi. Niektórzy spali, inni czytali książki lub wpatrywali się w telefony. Kolejny przedział i następny. Wszyscy ze swoimi skrytymi, tykającymi jak bomby problemami, czekającymi aż się pojawię. Stukot kół oddalał się, a ja dalej stałem na moście. Rozejrzałem się i po krótkiej chwili stwierdziłem, że jestem sam. Grayson? Wyszeptałem.
Chcecie wiedzieć, jak naprawdę wygląda to miejsce? Jestem otulony przez dźwięki wydobywające się ze szczelin dna. Niezrozumiałe, bardziej godne pochwały niż politowania. Wsłuchuję się w ich cierpienie. Kiedy znasz prawdę o sobie, nie potrafisz współczuć, uznajesz ból za godny podarunek. Delektujesz się każdą chwilą i próbujesz odcedzić od chóru potępionych cichy, spokojny szept. To on zmienia moją celę, kiedy mówisz: mam dość. Ciemność zmienia się w kolor ścian twojego pokoju. Przezywasz mnie, otwierasz przejście. Rzeczy stają się realne. Mogę poczuć temperaturę i smak twoich problemów. Czasami usiądę obok i tylko obserwuję. Słucham, jak wylewasz swoje żale, tak bardzo niewspółmierne do tego, co zdążyłem poznać. Kiedy mówisz, chcę z tym skończyć, potrafię zostawić cię na kilka lat, a potem wrócić nieoczekiwanie. Może to dziś. Odwróć się. Autor opowiadania Paweł Kręcisz. Czytam Quadrotes. Osoby wspierające powstawanie nowych treści to Kalusia, Syrenka Ladacznica, Alastor, Sebastian Król, Gregorikos, Mateusz Z, Wiktor Walczak, Małgorzata Pac, Milkey Rainbow, Krzysztof 'kozak' Ślęzak, Stary Trześwy, Tomi Li Dżons, Mrs. Line 97, Adrian Masłowski, Czarna Polololo, Alexni TV, Ordinary Ozzy, Azza, Maciek :D, Magda Grzegorzewicz, Żelka, Uthar_Drace, Kasia, GhonzZ, Nocna Zmiana, Mati 101M, Haron Phoenix Jarson, Oliwia, Euronymous, Sylwia Cze, Shadow Ninja, Sabina Skręt, Saty, Boa Krztusiciel, Cichu 666, Wiola, Aleksander Damian, Wrona, Mace oraz Szat Olo. Do usłyszenia.